Każdy pierwszoklasista musiał przejść test wytrzymałości wymyślony przez starszych. Zwykle chodziło o zjedzenie czegoś dziwnego albo przebiegnięcie korytarza w samych skarpetkach. Gdy przyszła moja kolej, akurat zmieniano personel w stołówce i starszaki to wykorzystały. Nowa kucharka pani Bronia miała szerokie ramiona i głos jak szlifierka. Mówiono, że trenowała zapasy. Nikt się z niej nie śmiał. Masz ukraść słoik ogórków kiszonych z zaplecza, szepnął Kacper, przewodniczący drugiej klasy. Jak się uda, jesteś jednym z nas. Pani Bronia pilnowała zaplecza jak smok. Wiedziałem, że jeśli mnie złapie, skończę z głową w kapuście. Ale presja była silniejsza niż strach. Działałem w czasie obiadowego chaosu. Gdy kolejka do kotletów była najdłuższa, wślizgnąłem się na zaplecze. Słoiki były wysoko. Wspiąłem się, serce waliło. Sięgam po słoik i... A ty, smarkaczu, co tu robisz? Ryknęła Bronia, trzymając chochlę jak łopatę. To dla mojej mamy. Chciała przepis. Palnąłem. Jej mina złagodniała. Naprawdę? Przepis to tajemnica, ale masz dwa słoiki. Tylko następnym razem zapytaj. Wyszedłem jak w transie. Kacper patrzył na mnie jak na czarodzieja. Jak ty to zrobiłeś? To tajemnica rodzinna. Rzuciłem z powagą. Od tej pory pani Bronia zawsze miała dla mnie mały słoik na wynos.